Naszym gościem jest Paweł Walo, rzecznik prasowy Kongresu Nowej Prawicy. Panie Pawle, proszę nam powiedzieć, czy polska prawica ma być oparta na fundamentach katolickich i odwoływać się do katolicyzmu, czy może sobie pozwolić na to, żeby być laicka i zawierać w swojej narracji krytykę wobec Kościoła katolickiego?
Witam serdecznie. Myślę, że absolutnie musi być katolicka. To nie znaczy, że każdy członek ruchów prawicowych musi być wierzącym katolikiem.
A czy to znaczy zgadzamy się do tego, że powinna być oparta na fundamentach katolickich i do katolicyzmu nauczania Kościoła katolickiego w swoim programie się odwoływać?
Oczywiście tak.
I drugie pytanie, czy powinniśmy tolerować w środowiskach prawicowych ludzi, którzy bardzo namiętnie e,
Szanowni Państwo, zapraszam tutaj wszystkich za...
manifestują swoją nienawiść do Kościoła katolickiego?
No, myślę, że na prawicy musimy nauczyć się takiej tolerancji, bo jesteśmy mocno podzieleni. Natomiast do ludzi, którzy bardzo mocno pokazują nienawiść do katolików, chyba tolerować nie powinniśmy.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem jest Przemysław Wipler, wiceprezes partii Korwin. Panie wiceprezesie, mam takie pytanie, czy środowiska prawicowe, patriotyczne powinny być oparte na fundamencie katolickim i odwoływać się do katolicyzmu, czy mogą sobie pozwolić na to, żeby być laickie i być krytyczne wobec Kościoła katolickiego?
Jedno nie wyklucza drugiego. Można być krytycznym wobec Kościoła katolickiego, różnych jego bieżących postulatów politycznych, czy papieża Franciszka, czy linii danego episkopatu w danym kraju. Niemniej jednak ja uważam, że prawicy w Polsce nie da się budować na fundamencie czysto religijnym, na fundamencie katolickim w warunkach polskich. Po prostu jest bardzo wielu ludzi, którzy myśli tak jak my, będąc agnostykami albo bardzo letnimi katolikami. I powiem szczerze, jest wiele osób, których razi zbytnie, że tak powiem, afiszowanie się z kwestiami religijnymi w polityce. Uważają, że to jest nieszczere i się bardzo często źle kończy. Jesteśmy w kraju, który była taka partia, która miała wizerunek prawicowy, która się nazywała Z H N i to dla części osób był przykład tego, jak nie powinna wyglądać w Polsce prawica.
A czy w środowiskach prawicowych powinno się tolerować taką bardzo agresywną, pełną nienawiści e, krytykę, wręcz agresję wobec Kościoła katolickiego?
Nie, nie tylko wobec Kościoła katolickiego. E, moim zdaniem e, agresywne atakowanie za fundamenty Kościoła to jest coś, co e, bardzo utrudnia budowanie wspólnoty, wspólnoty politycznej.
Dziękuję bardzo. Dzisiaj robimy sondę na dość kontrowersyjny temat, czyli e, czy ruch narodowy powinien się odwoływać do katolicyzmu i być oparty na fundamentach katolickich, czy może sobie pozwolić na to, żeby był laicki i wrogi wobec Kościoła katolickiego?
Przede wszystkim powinien być konserwatywny.
Konserwatywny, ponieważ nigdy nie wiadomo, jaka będzie linia jakiejś organizacji, jakie będą losy. No, wiele nieścisłości jest z powodu wypowiedzi obecnego Ojca Świętego. I to daje możliwość interpretowania wypowiedzi obecnego Ojca Świętego środowiskom wrogim, nie tylko Panu Bogu, ale i Polsce. To widać było po już wczoraj w czasie wizyty yy, papieża, bo zwłaszcza T V N czy yy, pracownicy pana Lisa uzurpują sobie prawo do interpretowania słów yy, głowy Kościoła katolickiego. I to, jak mówię, to jest niebezpieczne. Natomiast zasady konserwatywne i narodowe są powszechnie znane. I myślę, że idea narodowa powinna się właśnie o te zasady opierać.
A czy tak ze względów marketingowych, praktycznych dopuszczalne jest to, żeby w naszym ruchu były osoby, które są, bardzo manifestują swoją w niedyplomatyczny sposób nienawiść do Kościoła katolickiego?
Nie, no ja bym wolał, żeby nie było, powiedzmy, nienawiści, najwyżej konstruktywny dialog, jeśli już.
I na jakich fundamentach powinna być budowana prawica w Polsce? Czy powinien być to fundament katolicki, e, odwołujący się do nauczania katolickiego, czy takim pomysłem powinna być prawica laicka, e, często krytyczna wobec Kościoła katolickiego? E, okazało się, że, że kilku liderów e, wolnościowych czy, czy narodowych ma pomysł właśnie na taką laicką e, prawicę, dość krytycznie nastawioną do Kościoła katolickiego. E, Jaka, jakie jest Pana zdanie? Na jakim fundamencie powinniśmy budować taką polską prawicę, która powinna coś dobrego dla Polski?
Proszę pana, nie istnieje nic takiego jak katolicka nauka społeczna. To jest coś w rodzaju, coś w rodzaju takiego pobożnego socjalizmu, który bardzo daleko odszedł od encyklik Leona trzynastego w kierunku takim właśnie, jakby to powiedzieć, no, socjaldemokratycznym. Socjaldemokratycznym. W związku z tym no, bardzo trudno jest to ożenić, prowadzić jakąś racjonalną politykę gospodarczą w wydaniu socjaldemokratycznym. A znaczna część, jeśli nie większość duchowieństwa, to są socjaldemokraci, oczywiście bez swojej wiedzy i zgody. Bez swojej wiedzy i zgody. Takich księży, którzy rozumieją zagadnienia gospodarcze, Podchodzą do nich bez jakichś uprzedzeń ideologicznych, jest w Kościele polskim zdecydowana mniejszość. W związku z tym myślę, że prawica powinna być wolnościowa, nie akcentować trzymania się sutanny i nie chować się pod sutanną, tylko próbować przekonać duchowieństwo do idei wolnościowych, żeby je odwieść od pokusy socjaldemokratycznej.